Owocowe hej, witam się z wami bardzo serdecznie. Dziś mamy yy, wznowienie, premierkę zdrapki Owocowa Eksplozja. No jak widzicie, mamy jedną sztukę. Zobaczymy, co uda się w niej wydrapać. A tak serio, mamy trochę więcej. <laughs> Tylko chciałem was trochę w balona zrobić. Yy, tutaj mam większość zdrapeczek już przygotowanych. Zdrapiemy sobie siedem owocówek, bo jak zdra- będę drapał za dużo, no to aż mi się po prostu niedobrze zrobi. <laughs> Sami widzicie, ile tego jest. Także drapiemy dzisiaj siedem owocowych eksplozji. Jeszcze tak na szybciutko powiemy. Yy, maksymalnie możemy w zdrapeczce wygrać trzydzieści tysięcy złotych. Zasady gry są bardzo proste. Drapiemy jeden lub dwa symbole, no i szukamy w tych polach, po czym drapiemy po kolei. Jak utworzy nam się jakaś tam linia yy, pozioma, no to wtedy wygrywamy przypisaną do tej poziomej linii kwotę. Tutaj mamy legendę, ktoś chce, to niech sobie zatrzyma. No i dobra, będziemy zaczynali, moi drodzy. Trzymajcie mocno kciuki. Yy, tą całą zrobimy sobie na koniec. Zrobimy sobie taki wyścig szczurów. Zobaczymy, w jakim czasie uda mi się ją zdrapać. W minutę, dwie, albo trzy, albo jeszcze więcej. Tylko właśnie, o, mam drapaczek. Przed chwilą na świeżynkę, na świeżynkę było drapane. Także mówię, dobra, inwestycja w odcinek dzisiaj to dwadzieścia jeden złotych. Tak, tak, dobra. Także za dwadzieścia jeden złotych drapiemy. Trzymajcie mocno kciuki, no i zaczynamy. Także lecimy. Awokado. A owocóweczka to idzie szybko, sami wiecie. Już jak ma się wprawę, to heja. Idziemy dalej. Dalej mamy bananowiec. Już patrzyłem, mówię, może linia, może linia, ale jeszcze karambole trzeba drapnąć. Wtedy coś nam się odsłoni. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy kokosa. Dobra, kokosy podrapane. Obyśmy kokosy wydrapali. <laughs> Dobra. Pomarańcza. Okej, idziemy dalej. Dalej mamy ananasa. Dobra. Okej. No i dwa ostatnie symbole, dwie ostatnie, dwa ostatnie owoce, jabłuszko, jabłko, dobra. Mamy, no i ostatni owoc to melon, ale melon nam nic nie daje, jeszcze tylko sprawdzimy yy, literki kontrolne. Czekajcie.
Wszystko się zgadza. A N, czyli różne. Dobra, pierwsza zdrapeczka spalona. Idziemy dalej. Już taka, yy, jaka to jest? Jabłkowa wersja. No, jabłkowa wersja. Ok, także czerwona. Dobra, drapiemy. Tak mówię, w różny sposób je przygotowałem, bo tak mówię, a urozmaicimy troszeczkę. Dobra, drapiemy melon. Drapiemy melon i lecimy dalej. Dobra, o, tu mamy sporo melonów, sami widzicie. Dobra. Kokos. Kolejno mamy arbuz. Kto z Was lubi owocówki? Pewnie większość z Was lubi owocówki, co? <laughs> Dalej mamy tu jabłko. Dobra. Okej. Ananas. No tak zachęca, zachęca i zobaczymy, co tam wydrapiemy. Yy, już nic nie widzę, to drapiemy kolejny owoc, winogrono. Dalej mamy banany. No i dobra. I kiwi. Także wychodzi na to, że zdrapeczka też pusta, jak sami widzicie. Nie widzę tutaj linii żadnej. Zgadza się. Ok, sprawdzimy tylko, czy na pewno. A D. Ok, czyli też różne literki kontrolne. Druga owocówka i niestety pusta. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Szukamy, szukamy tych wygranych. Ananas. Banan. Ciągle ta karambola, tak widzicie, przeszkadza, bo tutaj jak już by była karambola, to znowu były linie. Tam tak samo było. <laughs> Dobra, banany podrapane, idziemy dalej. Dalej mamy brzoskwinie. Nie ukrywam, że trochę czas mnie goni, dlatego tak pędzę. <laughs> Pomarańcza, dobra, i jeszcze tu i wsio. Tak, tak. A, patrzcie, brzoskwiń nie zdrapałem wszystkich. Też mówię, coś mi tu nie pasuje. No, dobra. Teraz chyba wszystko. Tu mamy kokosa. Dobra. Truskawa.
No i moi drodzy, ostatni owoc, winogrono. O, nie wierzę, no jest linia, pierwsza linia, moi drodzy. Jest linia. Coś niesamowitego normalnie. Zobaczcie, mamy pierwszą linię. No i dobra, sprawdzamy, a tu mamy trzy złote. Także moi drodzy, pierwszy zwrocik za nami. Proszę bardzo, pierwsza linia. Ok. Jeszcze tylko kontrolne cykniemy. A, czyli D D D, czyli standardowo, tak jak chyba w poprzedniej wersji też D D D, to były, było trzy złote. Dobra, idziemy dalej. Kolejna taka pomar-, pomarańczowa, co ja mówię, to jest chyba brzoskwinia. Jak się nie mylę, albo nektarynka. Ja ciężko z tym z rozróżnianiem nektarynki od brzoskwini, nie wiem czemu. A na, na obrazku to tym bardziej. <laughs> Dobra, drapię. Figa. O, tych figolców trochę mamy, sami widzicie. Dobra, figi podrapane. Teraz kiwi. O, moi drodzy, jest linia, super. No, to już fajnie wygląda. Jeszcze mamy ile? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć owoców do zdrapania. Już mamy linię w grze czwartej. Bardzo, bardzo fajnie. Kiwi. Bardzo fajnie. No to lecimy, lecimy, lecimy po więcej. Może jeszcze jakaś linia się nam odsłoni. Będzie wyśmienicie, będzie smacznie. Dobra, truskawa. Czy gdzieś jeszcze mamy truskawę? Nie widzę. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy wiśnie. Dobra. To drapiemy wiśnie. Wszystko, dobra. Tu mamy karambolę. O, karambola jest tu. Dobra. Też mówię, się zastanawiam, gdzie jest ta karambola, wam powiem. <laughs> Dalej mamy brzoskwinie. Dobra. Brzoskwinie podrapane. Dobra. No i ostatni owoc to, moi drodzy, pomarańcza. Czyli wychodzi na to, że będzie jedna linia. Zobaczymy, czy też będzie zwrocik, czy może jednak coś innego. Zaraz się przekonamy. Także proszę bardzo. Wtedy mieliśmy wygraną w grze trzeciej, a teraz mamy w grze czwartej. No i wygrana to, moi drodzy, też trzy złote. Proszę bardzo. Sprawdzimy tylko, czy na pewno będą literki D D D. Wszystko się zgadza. Także potwierdzamy. D D D to trzy złote. Dobra, idziemy dalej. Taka śliwkowa wersja. Bardzo fajna. Mi się bardzo podoba osobiście. Nie wiem jak wam. Dobra, zaczynamy od dołu i lecimy arbuz.
No i dobra, arbuzy podrapane. Dosyć szybko idzie, przyjemnie, mam nadzieję. Wam się też ogląda. Miło mi, że jesteście, naprawdę. No i lecimy, drapiemy awokado. Dobra, awokado podrapane. To dalej mamy karambole. Karambole trzy, jedna przy drugiej. Dobra. Dalej mamy melona. No już widzę literkę kontrolną, zdrapałem. Literka chyba A. A to jedno można zdrapać. Literka A, także jak będzie wygrana, to na pewno już to nie będzie, moi drodzy, trzy złote, tylko więcej. Dlatego mówię, można zdrapać, a ja tak yy, w owocówkach to nie pamiętam, bo rzadko kiedy drapię i rzadko kiedy coś fajnego wpadało, dlatego dobrze tam. Nic się nie stanęło, nic się nie stanęło, nic się nie stało. Wiem, że się tak mówi. Dobra. Pomarańcza, pomarańcza podrapana. No i ostatnie to, moi drodzy, winogrono i jest linia. O, pięknie. Ha, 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 teraz cię mam. Teraz wiem, że nie będzie trzy złote. <laughs> Teraz wiem, że nie będzie trzy złote. No, moi drodzy, trzecia zdrapka i pod rząd trzecia wygrana. I teraz już mamy na pewno wygraną większą niż trzy złote. Także bardzo fajnie. Dobra, drapiemy, gra ósma i tu mamy, moi drodzy, sześć złotych. <laughs> Także okej. Także jest sześć złotych. Elegancko. Proszę bardzo. No to tutaj będą A A A zapewne. Tak jest. Dobra, także teraz już muszę się starać, bo największe prawdopodobieństwo wygrać trzy albo sześć. Dobra, także jest i idziemy dalej. I idziemy dalej, nie poddajemy się. Może jeszcze coś nam ciekawego wpadnie. Dalej mamy melonik. Drapiemy. Dobra, nie widzę. Idziemy dalej. Kiwi, ananas i jabłko. Patrzę jeszcze, czy gdzieś coś tu jest, ale nie widzę. Dobra. To teraz drapiemy winogrono. I winogrona już nie widzę. Dobra, dwa ostatnie symbole. Dwa ostatnie owoce, pomarańcza i jeszcze co?
Dobra. No i drapiemy. A tu mamy borówkę, moi drodzy. A to chyba nie będzie teraz nic. Dobra. Ciach, ciach, ciach. Zdrapmy tylko kontrolne, czy na pewno są różne, żeby nie było. Pa. No to pa. <laughs> Pa, pa, pa. Dobra. Kolejna zdrapeczka, już ostatnia i lecimy teraz na czas. Cała śliwkowa, fioletowa, owocowa eksplozja. Dobra, trzy, dwa, jeden i lecimy. Dobra, drapiemy po dwa symbole. Ananas i truskawka. Dobra, najgorzej to zacząć. Okej. Idziemy na czas. Czasami lubię takie właśnie cudactwa robić. Na czas coś zdrapać. <laughs> Dobra. Ananas, truskawka. Ciach. Podrapane. Idziemy dalej. Winogrono oraz wiśnie. Dobra, winogrono i wiśnie. O, winogrona trochę jest. Winogrona trochę jest. Trochę winogronek się nam tu czai. Dobra, idziemy dalej. Dalej mamy borówkę oraz arbuz. No i drapiemy, drapiemy. Arbuz, borówka, dobra. Wszystko, idziemy. Jabłko, dobra. Dobra, lecimy, lecimy. Brzoskwinie i cytryna. Cytryny już to widzę na froncie, to od razu je zdrapiemy. I brzoskwinie. O, brzoskwiń też sporo. Także lecimy z nimi. Dobra, brzoskwinie podrapane. Przy okazji patrzę, nie, nie ma żadnej linii jeszcze. Dalej mamy pomarańcze oraz melon. Dobra. To drapiemy najpierw pomarańcze. To jest draping, co? Szybkie drapanie. Ja nie mogę. Ja to też jak coś czasami wymyślę, to klękajcie narody. Karambola i banan. Dobra. Dobra, i lecimy, lecimy. Dobra. Ok. No i ostatni owoc. Kiwi. Czy te kiwi nam coś da? Chyba nie. Ale jedzcie kiwi mimo wszystko, bo kiwi jest bardzo zdrowe. Pan. <laughs> Takie nam się utworzyły te. Pan. Dobra. Dziś pan, a dziad zawsze. Takie przysłowie przy okazji. Także pamiętajcie, bo to jest prawdziwe.
Okej. No i sami zobaczcie sobie teraz, robimy takie króciutkie podsumowanko owocówek naszych piknych. Także wygraliśmy, moi drodzy, sześć, dziewięć, dziesięć, dwanaście złotych? dwanaście złotych na dwadzieścia jeden, także połóweczka wpadła, moi drodzy. Połóweczka wpadła. Sami widzicie, jak to wygląda. W każdym razie premierka, moi drodzy, zaliczona. No i mimo wszystko mam nadzieję, że się podobało. Jeżeli będziecie chcieli na moim fi-, na moich filmikach zobaczyć jeszcze owocową eksplozję, żeby zrobić jakiś taki specjalny odcinek owocowych eksplozji, no to koniecznie piszcie komentarze, zostawiajcie łapeczki w górze. No i oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, wtedy nie pomijecie moich kolejnych zdrapkowych odcinków. A teraz się z wami żegnam, życzę wszystkim pięknego dnia. No to na razie, hej, cześć. Pa, pa!